Stan środowiska, w jakim żyjemy, jest sumą naszych codziennych decyzji. Unoszący się nad naszymi domami smog sprowadza na nas liczne problemy zdrowotne, ekologiczne, finansowe i społeczne. Na ten stan wpływają tysiące różnych czynników. Ruch drogowy, praca zakładów przemysłowych, paliwa używane do ogrzewania domów, warunki atmosferyczne i wiele innych. Wszyscy wiemy, że konieczna jest reakcja. Nie mamy już przestrzeni na błędy. Aby skutecznie walczyć ze smogiem, nie możemy pogłębiać problemu ani skupiać się na działaniach o niskiej efektywności. Idealnie byłoby wiedzieć wcześniej, jakie będą skutki. Dzięki temu byłoby możliwe porównywanie niektórych wariantów i wybór optymalnego, najtańszego, najbardziej skutecznego lub najszybszego. Takiej wiedzy dostarcza Fogees, aplikacja do monitorowania i prognozowania rozprzestrzeniania się smogu. Fogees. Rewolucja wisi w powietrzu. Sercem aplikacji jest zaawansowany model symulacji rozprzestrzeniania się smogu. Precyzyjne obliczenia uwzględniają dziesiątki czynników, takich jak ilość i rodzaj kominów, warunki pogodowe czy natężenie ruchu w okolicy. Model został opracowany we współpracy z Katedrą Naukową Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej. Wspólne prace nad rozwojem aplikacji trwały trzy lata. Fogees ma wiele zastosowań. Po wprowadzeniu danych dotyczących monitorowanego terenu możliwe jest śledzenie w czasie rzeczywistym zmian w natężeniu i przemieszczaniu się smogu. Największą zaletą aplikacji jest jednak możliwość wykonywania symulacji. W ten sposób można szybko, tanio i bezpiecznie sprawdzić potencjalny wpływ środowiskowy różnego rodzaju inwestycji, takich jak chociażby wymiana pieców, zmiana organizacji ruchu czy budowa nowych osiedli. Dzięki temu zyskujesz bezcenną wiedzę, która pozwoli Ci podejmować optymalne i odpowiedzialne decyzje, tak dla Waszej społeczności, jak i środowiska.
Fogees. Odetchnij pełną piersią. Projekt współfinansowany ze środków Narodowego Centrum Badań i Rozwoju w ramach wspólnego przedsięwzięcia z województwem śląskim Silesia pod błękitnym niebem.